Jesteśmy w łęgu jesionowo-wiązowym w Dolinie Wisły, na powierzchni, którą od kilku lat badamy pod kątem świadczeń ekosystemowych. Co kilka miesięcy odwiedzamy lasy łęgowe po to przede wszystkim, żeby odczytać pomiary na czujnikach klimatycznych i poziomu wody. Natomiast tym razem także robimy zdjęcia fitosocjologiczne.
Drzewostany łęgów mają wielopiętrowy charakter, czyli mamy piętro drzew, piętro niekiedy niższe drzew, mamy piętro podszytu i runa oraz warstwy mszystej.
Lasy łęgowe to zbiorowiska bardzo bogate gatunkowo. W drzewostanie dominują dęby, wiązy, towarzyszą im olsze, jesion, klony. Mają też bardzo bogaty podszyt i tutaj takie charakterystyczne gatunki to dereń świdwa, bez czarny, porzeczka czerwona. W runie występuje około czterdziestu gatunków. Są to przede wszystkim rośliny zielne.
Mamy tutaj dwa bardzo podobne do siebie gatunki. Pierwszy z nich to jest jasnota plamista, gatunek występujący bardzo licznie w runie łęgu jesionowo-wiązowego. Ale też drugim takim bardzo podobnym gatunkiem jest pokrzywa zwyczajna. Kiedy jasnota nie kwitnie, no łatwo pomylić je ze sobą. Do łęgów jesionowo-wiązowych wkraczają też gatunki obce, niejednokrotnie obce przybywające z bardzo daleka. Tu mamy przykład niecierpka drobnokwiatowego, który pochodzi z Azji, masowo rozprzestrzeniający się w Polsce, uznany za gatunek inwazyjny. Jak do tego doszło, że rośnie tu tyle nawłoci? Otóż kilka lat temu w tym miejscu wywróciło się kilka drzew. W związku z tym gatunki światłożądne, jakim jest tutaj widoczna nawłoć późna, znalazły dogodne warunki do wzrostu i rozwoju. Jest to gatunek obcy, w Polsce uznany za inwazyjny. Możemy zobaczyć, że pod tą nawłocią tutaj już właściwie niespecjalnie jest miejsce dla innych gatunków.
Co to jest tak naprawdę zdjęcie fitosocjologiczne?
Dobre pytanie. Nie jest to zdjęcie takie, z jakim mamy do czynienia na co dzień, wykonywane aparatem fotograficznym. Jest to raczej opis roślinności. Mianowicie wykonujemy spis florystyczny, czyli spisujemy wszystkie gatunki roślin i określamy dla poszczególnych gatunków ich stopień pokrycia powierzchni. Zdjęcia fitosocjologiczne standardowo w lasach wykonuje się na powierzchni czterystu metrów kwadratowych. Natomiast w ramach naszych badań korzystamy z metodyki stosowanej w monitoringu przyrodniczym siedlisk Natura dwa tysiące, w której wykonuje się takie zdjęcia na powierzchni stu metrów kwadratowych.
Spróbuję znaleźć Anię, która gdzieś tam w tych chaszczach e, rozpoznaje kolejne gatunki. Czasami nie jest łatwo nawet dotrzeć na powierzchnię, na której są wykonywane zdjęcia fitosocjologiczne, a tym bardziej je zrobić.
Nie, jeszcze raz. Co spowodowało... W... Nie, na razie tyle mi przyszło do głowy.